Outside, out till the sun goes down. Tongue tied, can't find the words around.
Hejka kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj dosyć ważny dla mnie odcinek, ponieważ będzie to film częściowo z przeprowadzki i meblowania mojego nowego pokoju, tak więc serdecznie zapraszam Was do oglądania. Położę Was tutaj, żeby mi się lepiej gadało. Więc my budowaliśmy się już od dłuższego czasu. Tak naprawdę pierwsze gdzieś tam poczynania były w 2019, w 2020 już zaczęliśmy i teraz już jak Wy to oglądacie i teraz jak to nagrywam, to już oficjalnie tutaj zamieszkaliśmy, więc ja już mam pokój prawie że gotowy. Jeszcze zostało kilka rzeczy do dorobienia. W tym filmie zobaczycie fragmenty właśnie meblowania mojego pokoju, fragmenty z pakowania się w starym mieszkaniu i jak to wszystko wyglądało. Mam nadzieję, że filmik nie wyszedł za bardzo chaotyczny i że da się z niego coś wyczytać. Jak już całkowicie w 100% pokój umebluję, to nagram dla Was pełen room tour, a na razie właśnie zobaczycie taki mały ułamek tego, co udało mi się tutaj stworzyć. Jestem szczerze bardzo zadowolona z tego, jak to wyszło, a to jeszcze nie koniec. Jestem bardzo, bardzo szczęśliwa, ponieważ no jednak mieszkanie w domu to było jedno z moich największych marzeń i cieszę się, że mogłam je spełnić. Tak więc jeszcze raz serdecznie zapraszam Was do oglądania. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczka, żeby być ze wszystkimi filmami w nowym domu na bieżąco i oczywiście o łapce w górę, a ja Was zapraszam dalej. Dobra, jak widzicie, mamy biurko, mamy półki. Zostały nam do zrobienia półki na tej ścianie. Tu będzie łóżko, tam będzie szafa. I zastanawiamy się jeszcze, co będzie tu. Tu albo będzie toaletka, albo coś takiego. Tutaj wam wkleję. Więc jeszcze zobaczymy. Wczoraj jak byliśmy na zakupach, to kupiłam tego kwiatka i taką siwą doniczkę i kupiłam też ten wazon. I planuję w tym wazonie dać takie roślinki, coś w tym stylu. Teraz muszę się wziąć za naukę, bo w końcu mam biurko, a przyjeżdżamy tutaj tak naprawdę na weekendy właśnie. Więc ja lecę.
Okej, jest teraz jakoś po 22 i tak jak widzieliście, już zamontowaliśmy ten moduł na ścianie. Nie było łatwo. Więc pokażę Wam teraz, jak na razie ułożyłam część książek. Tutaj mamy właśnie w tej różowej takie różowe książki i tutaj w tym miejscu bym położyła jakąś świeczkę albo po prostu jakiś dodatek. Teraz tutaj mamy Flawless, bo to chyba moja ulubiona seria i ma przepiękne okładki, więc chciałam ją jakoś wyeksponować. Tutaj porozglądam się za jakimiś <laughs> z jakimiś dodatkami i w tej najwyższej zrobimy taką samą ekspozycję jak tutaj, tylko że z trylogii The Chain. Z racji tego, że ma okładki, które przepięknie się prezentują i widziałam, jak ktoś miał tak zrobione i bardzo mi się to spodobało. Tutaj natomiast w tych szafkach na razie tu ułożyłam niebieskie, ponieważ mam ich najwięcej. I tutaj takie biało-różowo-niebieskie i położyłam tu tego Mikołaja, którego mam, żeby mi je przytrzymał, żeby nam w nocy nie spadły. I teraz jak byliśmy na zakupach w Ikei, to rozglądaliśmy się stricte za moim biurkiem i tymi półeczkami, a następnym razem jak będziemy jechać, będziemy jechali za dodatkami, więc tam wtedy porozglądam się z jakimiś figurkami, roślinkami i coś pomyślimy. Będę Was update'ować. Wracam do Was już w sumie tydzień później i nadszedł ten tydzień, w którym powoli zaczynamy już przewozić większość naszych rzeczy. Jak możecie zauważyć, moja szafa może nie wygląda, ale jest opróżniona prawie w całości. Zostawiłam tutaj rzeczy tylko te, które teraz noszę do szkoły. Właśnie opróżniłam sobie swój takie pudełeczko, w którym miałam perfumy. Tu zostały same kartony, ponieważ te kartony i tak są zniszczone, więc nie będę ich tam zabierała. I zapakowałam wszystkie perfumy, mgiełki do tego kuferka. Natomiast wszystkie moje palety, pędzle i kosmetyki, których na co dzień nie używam, zapakowałam sobie do tej torby razem z różnymi randomowymi rzeczami. Mam tu jakieś też płyty, resztę kosmetyków, która mi się nie zmieściła, jakieś pluszaki z dzieciństwa, etui, więc to właśnie zapakowałam po prostu rzeczy, które nie będą mi na razie potrzebne, więc staram się powoli właśnie opróżniać tę szafę. Już Wam pokazuję, jak wygląda ogólnie szafa z drugiej strony, więc większość rzeczy z wieszaków, jak widzicie, mam już zabrane. Tutaj na dole też już zniknęły wszystkie kartony i zostały tylko jakieś pierdółki. No i tam na dole też mam jakieś takie pierdoły, które oczywiście będę zabierała. Więc no tak jak mówię, żyję tutaj na ostatkach, które zostawiłam z rzeczy, których najczęściej właśnie korzystam, więc powoli będziemy to już przenosić. Dzisiaj myślę, że postaram się jeszcze zapakować jedną szufladę i może tutaj coś z tych szuflad przy biurku i też Wam to pokażę.
Tutaj pokazałam Wam kawałek tego, jak wyglądało mieszkanie po wyniesieniu praktycznie większości rzeczy już do domu, więc było dosyć pusto. Na tych tutaj właśnie klipach pakowałam już ostatnie potrzebne moje bieżące rzeczy do domu, ponieważ już oficjalnie się tak naprawdę przeprowadzaliśmy. Jeszcze dużo rzeczy zostało u nas w mieszkaniu, ale będziemy je sobie systematycznie tutaj przewozić, a wszystkie najpotrzebniejsze mamy już ze sobą. Teraz troszeczkę więcej o moim pokoju, jaki był mój zamysł. Ja generalnie znalazłam właśnie te kwadratowe półeczki na stronie Ikei i pomyślałam, że fajnie by było coś z nimi zrobić. Nie wiedziałam tylko gdzie. Mój tata właśnie wpadł na pomysł, żeby to było nad biurkiem, żeby troszeczkę wypełnić tę przestrzeń, która tutaj będzie. Uważam, że wyszło to świetnie. Jak widzicie, kolorem dominującym w moim pokoju jest biały i taki był zamysł. Większość mebli jest biała z połączeniem drewna i na podłodze, i na biurku, i również, wiadomo, w oknach. Chciałam dodać dwa akcenty kolorystyczne. Jednym z nich przymusowo musiał być szary, dlatego że zabieraliśmy tę kanapę z mojego poprzedniego mieszkania. Natomiast ja szary bardzo lubię i postanowiłam właśnie wtrącić ciemny szary w jednej z półek. I drugim kolorem, który będzie taki dodatkowy, jest również różowy, czyli wszystkie te kolory właśnie, które znajdują się w pokoju, znajdują się również w tych półkach, które wiszą nad moim biurkiem. Taki był zamysł, myślę, że naprawdę fajnie to wyszło, więc łóżko mamy szare, natomiast dodatki będą w kolorze takiego pudrowego różu. Zastanawiam się nad krzesłem, bo to krzesło, na którym teraz siedzę i które widzieliście, jest to krzesło zabrane z jadalni, bo jeszcze nie mam. Myślę, że raczej postawię na róż, żeby zrobić taki, wiecie, akcent kolorystyczny i myślę, że będzie to naprawdę bardzo fajnie wyglądało. Prawdopodobnie pojawi się też tutaj dywan, może właśnie w kolorze jakimś siwym. Jeszcze nie wiem, nie myślałam nad tym, mam nadzieję, że uda mi się to jakoś wszystko ogarnąć. Tak jak już mówię 10. raz w tym filmie, na tej ścianie będzie stała jeszcze komódka. I jeżeli chodzi o mój zamysł na nią, to w górnej części, w górnym rzędzie byłyby książki, a na dole wetknięte koszyki wiklinowe, w których mogłabym po prostu dać więcej rzeczy, których nie miałam gdzie schować. Na początku tutaj miała stać toaletka, jednak znowu postawiłam na funkcjonalność tego pokoju i chciałam, żebym miała jak najwięcej miejsca do przechowywania, dlatego też bardzo zależało mi na tym biurku, ponieważ jak widzicie mam mnóstwo szafek, co również mi się przyda Na różne pierdółki, na książki, kable, różne sprzęty, tak więc myślę, że ogólnie wyszło naprawdę bardzo fajnie. Jestem bardzo zadowolona, a to jeszcze tak naprawdę nie koniec i jeszcze ten pokój będę tutaj ulepszała, więc na pewno wszystko będę Wam pokazywała już w następnych filmach. Tak. I jak widzicie, mam już szafę, została ona zamontowana właśnie dzisiaj i ogólnie dzisiaj będę też zajmowała, musimy ją wytrzeć. Jeszcze wiecie, musimy ją wyczyścić, włożymy tam rzeczy i Wam postaram się dzisiaj pokazać, jak mniej więcej to ułożyłam i jaki jest mój plan. Mam też dużo nowych rzeczy w pokoju, w sensie takich małych, technicznych, na przykład kupiłam też, znaczy rodzice kupili mi przedłużacz, musiałam już wymienić żarówkę też w nowej lampie solnej. Mam też już ze sobą wszystkie moje książki, praktycznie wszystkie rzeczy do pokoju, więc mam do uzupełnienia wszystkie szuflady w moim biurku. Pokój nie jest duży, ale jest przytulny. Jeżeli chodzi o tą ścianę, to tu planowałam dwa obrazy, ale jeszcze muszę, jeżeli Wy wiecie, gdzie mogłabym zamówić na przykład plakat, który mogłabym oprawić w ramkę, że ja wysyłam zdjęcie, które chciałabym, żeby przysłano mi w formacie plakatu, albo czy znacie jakieś firmy, czy cokolwiek. Jeżeli znacie jakiś sposób, to proszę napiszcie do mnie na Instagramie albo w komentarzu, bo potrzebuję, właśnie mam tutaj już wizję dwóch pięknych obrazków. Świetnie, moi drodzy, zaczyna mnie rozkładać. Obudziłam się dzisiaj, w sensie już wczoraj bolało mnie gardło, no ale dzisiaj już się obudziłam z o wiele mocniejszym i no niestety, ale pojechaliśmy po resztę rzeczy. To są moje wszystkie książki, kosmetyki, perfum. Muszę pomyśleć, jak to tutaj rozłożyć. Znowu do Was wracam, tak jak wczoraj słyszeliście, w poprzednim klipie układałam sobie rzeczy w szafie, więc teraz tak mały sneak peek, co udało mi się tutaj stworzyć. Więc jeżeli chodzi o te pierwsze drzwi, to jak je odsuniemy, mamy tutaj właśnie z wieszakami, już Wam pokazuję. Na górnym wieszaku znajdują się swetry, koszule i wszystkie moje sukienki, a na dole są spodnie, jeszcze będą dwa wieszaki ze spodniami i dalej to są bluzy. W tej części natomiast są spodnie, które jeszcze czekają właśnie na wieszaki. Z tyłu za spodniami są rzeczy eleganckie, tutaj na lato i tutaj moje koszuleczki. Też sobie zrobiłam osobną szufladę na rzeczy na siłownię po prostu. Więc tak już bardziej szczegółowo, wiadomo, pokażę Wam wszystko w room tourze, jak to się prezentuje. Jestem niesamowicie zadowolona z efektu i bardzo szczęśliwa z tego, że mam taką po prostu szansę. Koniecznie dawajcie znać w komentarzu, jak Wam się podoba ten pokój.
No wiadomo, w najbliższych filmach będę z Wami rozmawiała o nim, będę Wam pokazywała moje inspiracje co do pokoju, jakieś małe właśnie takie sneak peeki co do tego, co jeszcze tutaj będę zmieniała. Tak więc pamiętajcie o kliknięciu subskrypcji i dzwoneczka, żeby być właśnie ze wszystkimi filmami na bieżąco i żeby wiedzieć, co tutaj się dzieje. Tak więc ja bardzo dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego filmiku, który mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeszcze raz pamiętajcie o zostawieniu również łapek w górę, wtedy będę wiedziała, że takie filmy Wam się podobają. I żegnam się z Wami, widzimy się w następnym, pa pa!